Witam, pokażę Wam, jak odbierać radio F M w komórce bez użycia słuchawek. A więc bierzemy folię aluminiową, skręcamy ją na grubość wejścia słuchawkowego w komórce. O. Możemy użyć także zapałki, owijając folię, zapałkę w folię i wkładając też do gniazdka słuchawkowego telefonu komórkowego. Ja to zrobię bez. Także ej, o, tutaj muszę jeszcze, o, żeby weszło. A więc wkładamy to. O. Pokazuje nam się ikonka słuchawek.
I nawet o pięćset złotych! Mega weekend w Kauflandzie. Olej wielkopolski rzepakowy aż trzy litry, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Więcej na kaufland kropka p l.
I po reklamie.
Ania, Marta, R M F Max, moje radio numer jeden.
Gwiazdy są dla Was.
I tak to właśnie wygląda bez użycia słuchawek w telefonie odbiór stacji radiowych F M. Łatwe, proste. Nie trzeba nosić ze sobą słuchawek i słuchać sobie radia bez ich użycia. Możemy folię owin-, owinąć nawet w zapałkę. Będzie bardziej sztywniejsze, ale ja to z-, zrobiłem bez tego. O, i też z powodzeniem można o-, odbierać z zapałką czy bez zapałki, z folią aluminiową. Dziękuję za oglądnięcie. Zapraszam do następnych filmów i subskrybowania.